Cześć, w tym zadaniu wiemy, że podstawa trójkąta równoramiennego jest 4 razy dłuższa od wysokości opuszczonej na tę podstawę. No to możemy sobie oznaczyć wysokość jako h, a podstawa będzie 4 razy dłuższa, czyli 4h. I jeszcze wiemy, że pole trójkąta jest równe 36 cm². No to zapisałam, że 36. I mamy obliczyć obwód tego trójkąta, to znaczy, że musimy poznać jego boki, prawda? A jak znamy pole, no to możemy sobie wyznaczyć wysokość i bok, bo nasze pole trójkąta to jest 1 druga razy a razy h, taki wzór ogólny, czyli u nas 1 druga razy 4h razy h to będzie 2 razy h kwadrat. No i wiemy, że 2 razy h kwadrat jest równe 36. Co będzie, podzielimy przez 2 i h kwadrat równa się 18 i po spierwiastkowaniu h równa się pierwiastek z 18, czyli pierwiastek z 9 razy 2 i dziewiątkę pierwiastkujemy, czyli 3 pierwiastki z 2. I w takim razie podstawa tego trójkąta będzie równa 4h, czyli 4 razy 3 pierwiastki z 2, czyli 12 pierwiastków z 2. No to teraz tutaj jeszcze oznaczymy sobie 3 pierwiastki z 2 i z Pitagorasa możemy sobie wyliczyć ramię tego trójkąta. No to liczymy, czyli 3 pierwiastki z 2 do kwadratu dodać, teraz połowa podstawy, tak, bo bierzemy sobie z tego małego trójkąta z połóweczki, czyli 6 pierwiastków z 2 do kwadratu to się będzie równało c kwadrat, a c to jest nasze ramię. I podnosimy do kwadratu, oczywiście pamiętamy, że idzie i trójkę do kwadratu, i pierwiastek z 2, czyli 9 razy 2 to będzie 36 razy 2 i to się równa c kwadrat, czyli 18 plus 72 równa się c kwadrat, czyli c kwadrat będzie równe 90. Po spierwiastkowaniu mamy to jest pierwiastek z 9 razy 10, to znaczy, że 3 pierwiastki z 10 będzie równe c. No to obwód teraz liczymy. Obwód, czyli dwa ramiona, czyli 2 razy 3 pierwiastki z 10 i plus podstawa 12 pierwiastków z 2, czyli 6 pierwiastków z 10 plus 12 pierwiastków z 2. Oczywiście jest to w centymetrach. I teraz następny przypadek. Tutaj wiemy, że pole jest równe 12 pierwiastków z 3. Stosunek wysokości opuszczonej na podstawę do długości tej podstawy jest równy pierwiastek z 3 przez 6, to możemy sobie zapisać. Tu będzie h, a tu a, nazwijmy to, czyli h dzielone przez a to się równa pierwiastek z 3 przez 6. Możemy sobie, a co mamy sprawdzić? Miary kątów tego trójkąta oraz jego obwód. Wyznaczmy sobie h z tych proporcji. Wymnożymy a obustronnie przez a, czyli to będzie pierwiastek z 3 przez 6 razy a. No i skoro mamy dane pole, no to skorzystajmy z tego.
Pole naszego trójkąta to będzie 1 druga razy a i razy h, a wiemy już, że h to jest pierwiastek z 3 przez 6 razy a i nasze pole 12 pierwiastków z 3. Czyli mamy tutaj pierwiastek z 3 przez 12a kwadrat, to się równa 12 pierwiastków z 3. No i obustronnie musimy sobie podzielić przez pierwiastek z 3 przez 12, czyli mnożymy przez odwrotność, czyli a kwadrat to będzie 12 pierwiastków z 3 razy 12 przez pierwiastek z 3. Pierwiastki z 3 nam się skracają i a kwadrat wychodzi 144. No to z tego wynika, że a równa się 12. To już wiemy, że a równa się 12. Możemy teraz sobie policzyć h. Tutaj przejdę sobie, h będzie równe pierwiastek z 3 przez 6 razy przez 6 <laughs> razy 12. Skracamy i mamy dwa pierwiastki z 3, czyli h jest równe 2 pierwiastki z 3. No i znowu Pitagoras tutaj wchodzi w grę. Bierzemy sobie z małego trójkąta. Jest on oczywiście tutaj z kątem prostym, więc możemy użyć twierdzenia Pitagorasa. Dwa pierwiastki z 3 do kwadratu plus połowa podstawy, czyli 6 do kwadratu, to się równa c kwadrat, czyli 4 razy 3 plus 36 to jest c kwadrat, 12 plus 36 to jest 48 i musimy to spierwiastkować, no to jest 16 razy 3, czyli możemy spierwiastkować 16, to będzie 4 pierwiastki z 3, czyli nasz bok tutaj jest 4 pierwiastki z 3. Z 3 oczywiście, drugi bok też tak samo, bo to jest równoramienny, czyli obwód możemy już policzyć. Obwód to jest 2 razy 4 pierwiastki z 3 i plus 12 podstawa, to daje 8 pierwiastków z 3 plus 12. A teraz jeszcze potrzebujemy sprawdzić, jakie będą te kąty. No to teraz sprawdzamy i widzimy, że ten bok jest 2 razy krótszy niż ten, co może nam tutaj sugerować, że to będzie 30, 60, 90, ten trójkąt, ta połóweczka. Możemy to sprawdzić, tak? No jeszcze sprawdźmy proporcję tej szóstki. Szóstka to powinno być a pierwiastków z 3, czyli 2 pierwiastki z 3 razy pierwiastek z 3. No i widzimy, że to jest równe 6, czyli proporcje tego małego trójkąta się zgadzają nam z trójkątem 30, 60, 90 i co oznacza, że tu mamy 30 stopni, tu mamy 60 i tu 60, czyli razem 120 stopni i tu jest 30 stopni. Można by było oczywiście to liczyć funkcjami trygonometrycznymi, ale skoro widzimy te proporcje, no to nie trzeba.